Anime o uroczej dziewczynce, która lubi rysować jeszcze bardziej urocze dziewczynki. Mało wybitna pieśń pochwalna na cześć bishoujo gier. Okej, zacznijmy od tego, że sama z siebie nigdy bym po to anime nie sięgnęła. Dedykuję więc tę recenzję wszystkim tym anonimowym przechodniom, którzy oddali na Juroku Beat głos. Seria, o której będzie tu mowa, powstała na bazie mangi, na czas nagrywania tej recenzji liczącej sobie dwa tomy i ciągle wydawanej. Patrząc na poprzednie anime, które tutaj omawiałam, jest to chyba jakiś trend. Bohaterką naszej historii jest Akisato Konoha, żywiołowa dziewiętnastolatka, właścicielka wystającego kła, która pracuje jako ilustratorka w studiu Bluebell, zajmującym się produkcją, nie bójmy się tych słów, pornogier. Dlaczego Konoha zdecydowała się tam zatrudnić? Ponieważ absolutnie kocha gry ze ślicznymi dziewczynkami. Patrzenie na śliczne dziewczynki raduje jej serce. Postanowiła więc wejść na drogę, która pozwoli jej na stworzenie swojej własnej, wymarzonej gry ze swoją własną, wymarzoną kawaii panienką. Niestety, teraz spędza dnie kolorując plecy stokowych postaci, a spełnienie jej marzenia oddala się i oddala, bo szef studia nie chce nawet słyszeć o inwestowaniu w jakieś szalone pomysły nowicjuszki. Dziewczynie zostaje tylko publikowanie w sieci swoich artów, z nadzieją, że ktoś ją zauważy i doceni. Aż tu pewnego dnia, włócząc się po mieście, natrafia na tajemniczy sklepik z retrogrami i zwierza się sprzedającej tam staruszce ze swoich smutków. A potem zaczynają się dziać dziwne rzeczy, bo przy następnej wizycie sklep okazuje się pusty, a na Konohę czeka torba z kolekcją bishoujo gier z lat dziewięćdziesiątych. Zatekowawszy się w pobliskiej kawiarni, Konoha otwiera jedno z pudełek i zostaje przeniesiona w czasie do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Co? Jak? Dlaczego? Gnana paniką przez Akihabary napatacza się na Rokutę Mamoru, programistę hobbystę, który pomaga w Alcohol Soft, małej firmie swojego ojca produkującej bishoujo gry. No co za zbieg okoliczności. Konoha, przekonana, że teraz oto nadeszła jej chwila i że będzie mogła zrobić własną grę, angażuje się w pomoc przy produkcji tego, co akurat Alcohol Soft produkują. Ale nagle i niespodziewanie znowu wraca do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Potem otwiera pudełko z kolejną grą i ponownie przenosi się do przeszłości, ale kilka lat później niż ją opuściła. Pozornie te krótkie wizyty nie wywołują żadnych zmian w historii, ale później okazuje się, że jednak jakiś wpływ mają na rynek dziewczynkowych gier i na losy świata jako takiego. Ale nie uprzedzajmy. Seria rozwija się w taki sposób, że dość długo nie wiadomo w ogóle, dokąd zmierza. Jak się ostatecznie okazało, donikąd. A oglądając poszczególne odcinki miałam wrażenie, że dzieje się tu niekontrolowany chaos. Chociaż uczciwie trzeba przyznać, że na początku seansu byłam tą serią umiarkowanie zacieszona. Co mnie zdziwiło. Pomyślałam sobie, hej, Kusząco wygięte dziewczynki w skąpych ciuszkach leżą tak daleko poza moją strefą zainteresowania, jak tylko się da, ale po pierwsze nie ma ich tutaj tak dużo, jak mogłoby być. Właściwie nie ma ich tutaj wcale, jeżeli opuścimy ending, a poza tym, jeżeli będzie to wszystko wystarczająco zabawne, to może i oglądalne. No i tak, śmiesznie faktycznie jest, ale mój śmiech rozbrzmiewał niekoniecznie w tych momentach, w których życzyliby sobie twórcy. Ktoś na MyAnimeList napisał, że to anime jest listem miłosnym do kultury otaku. Nie postrzegam tego w ten sposób. Jeśli spojrzymy sobie na mangę pierwowzór, zobaczymy, że wcale nie opowiada ona o naszym Pokemonie. Główną bohaterką mangi jest Uehara Meiko, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim zatrudnia się najpierw w sklepie komputerowym, a potem zaczyna rysować dla Alcohol Soft. Mangowy Juroku Beat to yonkoma, która wygląda trochę jak fabularyzowany dokument, a trochę jak sentymentalna podróż autorek. Chociaż akurat tego nie mogę być pewna, bo nie wiem, ile te kobiety mają lat. Widzimy też, że manga powstała pod patronatem Aqua Plus, a Aqua Plus wydaje visual novels, również pornosowe symulatory randkowe. Ale to nie koniec. Autorki mają też na koncie współpracę z czymś, co nazywa się Cocktail Soft. A Cocktail Soft znowu zajmuje się produkcją erogier. Zbieżność nazwy z Alcohol Soft nie wydaje się być przypadkowa. I koło tak jakby się zamyka. Tak więc, jeśli ktoś tu tworzy list miłosny, to raczej do jasno określonej branży. I anime idzie z tym o krok dalej. W anime bierzemy całą fabułę mangi i na to bez większych zmian nakładamy Konohę. Konohę, która wpada w te lata dziewięćdziesiąte jak do isekaja i zaczyna robić tam rozpierdak. A obsadę oryginału razem z jego główną bohaterką na czele spycha się gdzieś na drugi plan, poza Mamoru. Na potrzeby anima Mamoru jest z tego drugiego planu wyciągnięty. Dano mu więcej osobowości, jakiś konflikt wewnętrzny, nawet sympatycznie wyszedł koniec końców. Mamoru i Konoha to jedyni prawdziwi otaku w tym anime. Pojawia się co prawda jeszcze niejaka Toya, ale jej otakiem bym nie nazwała. Mamy więc Konohę z absolutnym fiołem na punkcie kawaii panienek i Mamoru, który ma absolutnego fioła na punkcie jednego konkretnego modelu komputera. Jego obsesja jest nawet większa niż w przypadku Konohy. Ale nie wydaje mi się, żeby otakowatość jako taka była tutaj szczególnie chwalona. Liczy się o tyle, że stanowi motywację do produkcji gier. Bo od gier się to wszystko zaczyna i na grach kończy. Dziewczynkowych grach oczywiście. A te gry nieszczególnie mnie tutaj interesowały. Poza kwestiami dotyczącymi stricte grafiki. Interesowały mnie dwie rzeczy. Czy działania Konohy w latach dziewięćdziesiątych będą mieć wpływ na współczesność i czy zostanie nam wyjaśnione, jak działają czary z przenoszeniem w czasie. Jak się już pewnie domyśliliście, nasza bohaterka nie ma specjalnych oporów przed babraniem w przeszłości dla własnej korzyści. A jeśli nawet ma, to szybko wszelkie skrupuły jej przechodzą. I potem gryzie ją to w tyłek. Okazuje się, co za niespodzianka, że zrobienie wyprzedzającej swoje czasy super gry wpłynęło na współczesność.
Był to wręcz dystopijny, bardzo nierealistyczny wpływ, który zadziałał na chwilę, jako metażart. Pojawia się kreskówkowy złol, sztuczna inteligencja, kosmici z innego wymiaru. Totalne pomieszanie z poplątaniem. Wszystko, co się tu dzieje, działa na zasadzie bo tak. Twórcy próbują wyjść z jakimś przesłaniem, rzucają na prawo i lewo deus ex machiną, a w samym finale to już w ogóle kładą lachę na wszystko i zasłaniają swój brak pomysłu na rozwiązanie kawaii panienką. Dosłownie. Właściwie nic nie wiadomo, poza jednym. Robienie gier jest fajne. No i mogę się z tym zgodzić, ale nie trzeba było do tego żadnych podróży w czasie ani kosmitów. Wystarczyłoby, gdyby Konoha rozejrzała się po internetach i znalazła jakichś podobnych sobie zapaleńców. Ogólnie Konoha jako postać jest kłopotliwa do jednoznacznej oceny. Najłatwiej byłoby ograniczyć się do tego, że jest strasznie dziecinna i irytująca. I to, czy ją polubicie, zależy od tego, jak wielką macie tolerancję do takich pokemoniastych dziewczynek. Do głosików niczym syrena przeciwpożarowa. Ale nie mogę powiedzieć, żeby wykreowano ją w pozbawiony konsekwencji sposób. Biega jak kot z pęcherzem, wpada w ekscytację, bagatelizuje potencjalne konsekwencje na rzecz tego, czego chce teraz, a jak konsekwencje przychodzą, to wybucha płaczem. Wszystko to wpisuje się w ogólnie pojętą dziecinność. Albo was to ujmie, albo będziecie chcieli ją czymś zaciukać. Albo przynajmniej zakneblować. Tylko jedno sprawia, że czuję straszliwy zgrzyt. Z jej przemowy w pierwszym odcinku można było wywnioskować, że chce zrobić jakąś super porywającą grę przygodową. A koniec końców szczytem marzeń okazuje się być zrobienie symulatora uwodzenia Moe Bloba. Oczywiście nie chcę tutaj skreślać każdej produkcji, której obsada jest złożona z ładnych dziewczynek. Albo ładnych chłopców. Takie produkcje nie oznaczają automatycznie hentaja. Niczego takiego nie twierdzę. I nie przeczę, że można szczerze polubić postać nawet z pornogry. Za jej uroczą buzię i szczeniaczkowatą osobowość. I chociaż hentajskie sceny z jej udziałem straumatyzowały cię do końca życia i dostajesz choroby sierocej na samo wspomnienie, to przynajmniej już nie krzyczysz. Ale nie da się wyprzeć ze świadomości faktu, że dla olbrzymiej części fandomu właśnie te sceny stanowią największą wartość. A jak ich we właściwym dziele nie znajdą, to sobie sami narysują. No nie ukrywajmy, seksualizacja postaci to jest najłatwiejszy sposób, żeby zwrócić uwagę i przyciągnąć fanów. Tymczasem w Juroku Beat mówi się o robieniu erogier z jednoczesnym wypychaniem tego elementu ero gdzieś w niebyt. Żadnego porno, sama niewinność, czysta energia i płatki sakury. Ale dakimakurę z dziewczynką w bieliźnie będziemy chcieli ci opchnąć. Jakoś nie jestem poruszona do głębi. Daję za to widowisko jedną i pół dyskietki na pięć. Tyle w temacie. Podobało się? Dajcie lajka, suba. Możecie też dołożyć się do funduszu do karmienia pandy. Link tam gdzieś niżej. Tymczasem trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia wkrótce.